Cześć siemanko, z tej strony Mateusz, firma Wrapster. Witam Was w kolejnym odcinku testowym. W dzisiejszym wideo poruszymy sobie temat szamponów do mycia karoserii, a także zrobimy prezentację naszego ekonomicznego szamponu Raspberry Shampoo. Zostańcie do końca, zapraszam. Jesteśmy gościnnie w studiu detailingowym CLAIR Kosmetyka Samochodowa i jest ze mną właściciel Paweł Witkowski.
Dzień dobry wszystkim, witam ponownie.
Dzisiaj naszym tematem to jest szampon ogólnie pojęty. Będziemy rozmawiali sobie na ten temat. Zrobimy Wam prezentację naszego szamponu z wersji ekonomicznej, którego litr kosztuje, uwaga, 17 zł i starczy na ponad 33 mycia auta. Ale do tego sobie przejdziemy później. Zanim jednak prezentacja, no to zobaczymy, co Paweł wie ciekawego i ile jest w stanie wyczerpać tematu szamponów, bo tak by się zdawało, że to jest tylko szampon, natomiast no, pewne rzeczy trzeba wiedzieć, co z tym zrobić, jak myć auto, co zrobić, żeby nie narobić sobie szkód przy myciu takiego auta, jak szampon wybrać, jakie są rodzaje szamponów. No i Paweł, szampon. Szampon, co można o tym powiedzieć ciekawego?
Wiesz co, no dużo można opowiadać o szamponie. Wbrew pozorom zdawałoby się proste urządzenie, tak? Ale jak się rozgadamy, to podejrzewam, że do domu się spóźnimy. No, <laughs> no to si, to atakujemy.
Więc mamy niecałe 10 minut. Krótko, zwięźle i na temat.
W ogóle ja bym zaczął przewrotnie, jeżeli chodzi o szampon. Rozmawialiśmy przed chwilą już poza kamerami o tym, ile osób cię odwiedza w sklepie.
Tak.
Nie? Jak wchodzą do sklepu i proponujesz im szampon, co oni robią pierwsze?
No odkręcają i wąchają. To jest pierwsze, co klient robi.
<laughs> Tak, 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 tak.
To jest ten. Nieważne jak on działa. O, no to ładnie pachnie.
Wiesz co, powiem Ci szczerze, że sam złapałem się na tym, że kupiłem jakiś tam szampon, dlatego że fajnie pachniał. I nie interesowało mnie, kto go wypróbował, jaka to była butelka. Kupiłem, bo fajnie pachniał. No i teraz do czego zmierzam? Nie chciałbym tutaj stwierdzić, że kupujemy szampon tylko dlatego, bo ładnie pachnie X, jakiś tam szampon X. Natomiast
Tak nawiasem mówiąc, to nasz bardzo ładnie pachnie, bo jest zapach malinowy.
właśnie, no i teraz nie chciałbym tu powiedzieć, że kupujemy szampon dla zapachu, natomiast coś w tym jest. Jaki ma zapach?
<laughs> Malinowy.
Dobra, co Ci się kojarzy z maliną?
Malina? No nie wiem, świeże, jakieś sorbety, nie wiem, lato.
No, ale zawsze przyjazne rzeczy, tak?
Same dobre skojarzenia.
Gdyby ten szampon pachniał jakimś...
Deironizer. <laughs>
<laughs> No, nie byłoby przyjemności. Słuchajcie, szampon, mycie samochodu i tak dalej musi sprawiać frajdę, tak?
Tak jest.
To, że ten szampon jest bezpieczny, ma jakieś tam neutralne pH i tak dalej, fajnie się go spienia, on dobrze domywał, to szampon musi nam sprawiać frajdę. Poza tymi wszystkimi rzeczami, o których za chwilę będziemy mówić, jak myjemy auto, musimy to robić z frajdą. I dlatego pierwsze, co robimy, odkręcamy, tak?
No to jest wąchanie.
Wąchamy i pokojarzy nam się dobrze, mamy dobre skojarzenia, bierzemy szampon do domu, myjemy. Jak myjemy, mamy fajny zapach malin, mamy dobre skojarzenia i mycie auta robi nam wtedy fajny fan. Teraz z wersji technicznych, bo No szampon można by się rozwodzić albo można by to powiedzieć krótko, tak?
Z wersji technicznych. Możemy zacząć od tego, że to jest drugi krok mycia detailingowego auta, zaraz po pianie aktywnej.
Dokładnie, dokładnie. No, robimy to tak w miarę po kolei, żeby nie wystrzelić gdzieś tam od tyłu do przodu, robimy to po kolei. Piana, szampon, zaczynaliśmy od spłukiwania z pianą, teraz działamy sobie na szamponie.
Skończyliśmy na pianie, tam było usunięcie tych, jakieś odseparowanie grubego brudu, został nam taki bardzo, bardzo cieniutka warstwa brudu, tak, która jest na lakierze.
Odseparowanie tego tak, dokładnie. Jakiś tam film, nie? Jakiś tam film brudu na wierzchu, który teraz już usuwamy sobie szamponem. No i pewnie byłoby fajnie, gdybyśmy się bardziej skupili też na metodach mycia, dzisiaj powiedzieli, co jest ważne przy tym myciu i tak dalej. Szampon fajnie jak ma neutralne pH, jest to wtedy bardzo delikatny produkt, którym możecie sobie umyć samochód, umyć karoserię.
I to jest podobnie prawie jak przy pianie aktywnej, że to neutralne pH to jest do takiego codziennego użytkowania, codziennego mycia auta.
Tak. Tak, dokładnie. No, wiecie co, no, szampon kwaśny, bo tu też trzeba powiedzieć.
Są różne szampony.
Są różne szampony. Tutaj mamy taki szampon, którym codziennie, znaczy codziennie, no, pobrudzi nam się auto raz na tydzień, zmyjemy sobie tą karoserię, jest ok. Natomiast no, pójdźmy w drugą stronę, szampon kwaśny, bo o to też się pytałeś.
Tak.
Jak najbardziej produkt tak samo bezpieczny. Co prawda nie ma takiej historii jak szampon zasadowy, ale szamponem kwaśnym na przykład fajnie podbić sobie efekt hydrofobowości, bo szampony zasadowe czasami mogą nam ten efekt delikatnie gasić.
Do czego? Mhm.
Jak myjecie sobie szamponami kwaśnymi, to ten efekt jest bardziej taki widoczny. Szampony kwaśne inaczej działają na powłokach, na woskach i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc tutaj jak gdyby idziemy w drugą stronę. Szampon nigdy nie będzie miał pH 7 tak jak woda, tak? To od tego musimy zacząć.
Mhm.
On zawsze gdzieś tam będzie się wychylał. Mówimy o szamponie neutralnym, nie mówimy o kwaśnym.
No tak.
On zawsze...
Nasz jakby co jest bliżej tego neutralnego.
Tak, każdy taki szampon będzie się gdzieś tam wychylał na 7,5, na 7,8, na 8, natomiast no nie będzie to nigdy pH wody, tak?
Mhm.
No bo nie uzyskamy tego dokładnie.
No tak. Dobrze, to przejdźmy sobie teraz do kolejnego mojego pytania. To będziemy obalali mity. Tak mi się wydaje. Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Szampon, wiadomo, że fajnie, cieszy, że tak powiem, węch to jest jedno, ale wzrok to jest drugie. Czy szampon, który się mocno pieni, no bo to jest ten efekt, tak? Chcemy, żeby ten szampon się mocno pienił, żeby ta piana była cały czas w tym wiadrze, żeby nie trzeba było jego mieszać co chwilę. Czy im więcej piany, tym lepiej, tym gorzej? Jak Ty na to patrzysz?
Też musimy sobie wypośrodkować. To tak samo jak rozmawialiśmy o pianach. Nie może być tak, że nagenerujesz tej piany, wymyjesz auto, będziesz to płukał 3 dni później, tak? No bo szampon wiadomo, wtedy już ci wejdzie w wszystkie uszczelki, zakamarki, progi, pod maskę, na podszybie, gdzieś we wnęki między drzwiami. Ciężko będzie to wypłukać, więc druga sprawa, że to
To jaki Jaki jest taki, powiedzmy, dobra konsystencja, w sensie piany? Kiedy jest dobrze?
Znaczy dobra konsystencja w sensie piany. Ja bym tutaj wolał porozmawiać o tym, że on fajnie domywa, że ma dobry poślizg, że łapie nam brud.
Poślizg to jest druga rzecz, która jest ważna przy szamponie i tutaj też będziemy Wam pokazywali.
Tak. Tak, no też są, dokładnie, też są.
Możesz powiedzieć dwa słowa o tym.
Wróćmy jeszcze na chwilę tego spieniania. No, za spienianie odpowiada pewny składnik szamponu, który wcale nie do końca musi domywać nam karoserię, tak? Więc możemy go spienić niesamowicie mocno, ale to nie znaczy, że on nam lepiej domyje tą karoserię. Tak samo jak w przypadku piany musimy mieć wypośrodkowane, dlatego no, mamy tą ilość szamponu na ilość wody, żeby on nie był za rzadki ani za gęsty ten roztwór. Druga sprawa, że też dobrze jak taki roztwór szamponu z wodą utrzymuje nam te swoje stężenie, ta piana nam nie gaśnie za szybko i tak dalej, że domywamy sobie do końca samochód, we wiadrze dalej mamy cały czas taki sam stabilny roztwór. To jest bardzo ważne.
Okej, i poruszyłeś teraz temat poślizgu, bo to jest dosyć istotne.
To najlepiej sprawę poślizgu, i Tobie też polecam, wziąć sobie 3-4 produkty, rozrobić w różnych wiaderkach i wtedy dokładnie będziesz widział, co to jest różnica w poślizgu. Bo my możemy sobie o tym rozmawiać teraz pół godziny, a i tak Ci nie wytłumaczę, czy z dociskiem 1 kilo, przesuwając rękawicę po masce, musi być tak i tak ślisko, bo zaczniemy wchodzić w fizykę.
No dobrze, tylko to dlaczego ten poślizg jest tak ważny?
Tutaj
Pewnie chodzi o rysowanie się lakieru.
szampon ma nam dać swobodę ruchów, jeżeli chodzi o pracę. Nie może być czegoś takiego, że nam się zacina na lakierze, że mamy tempo. Musi być ślisko i wtedy my mamy o wiele większy komfort pracy.
Okej, ale czy to też powoduje, że jest mniej mikrorys na przykład na lakierze, czy to nie ma znaczenia?
Dokładnie, jak się prześlizgniemy przez...
Tak jak u nas przy raklowaniu, jak mamy raklę suchą i jedziemy po folii, przykładowo błyszczącej, no to narobimy kupę rys.
Tak. Dokładnie. Tak.
A jak zmoczymy ją sobie szamponem czy czymś i wtedy mamy ten poślizg dużo, dużo lepszy, gdzie przesuwamy sobie raklę, to wtedy tego bałaganu mniej narobimy.
Mniejsze tarcie. Dokładnie, no mniejsze tarcie, więc jesteśmy mniej agresywni dla tego lakieru. No tu nie ma nic innego. Tak samo jakbyśmy położyli na ciężarówce coś, co waży 40 ton. Jeżeli powierzchnia będzie chropowata, to nam się nie przesunie, tak?
No tak.
I nawet jak się przesunie, to mega porysuje. Ale jakbyśmy polali to olejem, to nam się ładnie prześlizgnie. Więc tak na prosty chłopski rozum moglibyśmy to w ten sposób porównać, nie?
Okej. No dobra. To w takim razie ostatnia kwestia, którą chciałem poruszyć, czyli czym myć? Bo jak wiemy, jest cała, cała masa różnych akcesoriów do mycia auta.
Tak. Mhm.
Tak jak powiedziałeś, jak my wcześniej, jak myjemy auto, to nie ma tak, że nie zrobicie ani jednej drobnej ryski. Jest to praktycznie niewykonalne, bo byście musieli nie dotykać w ogóle, myć bezdotykowo to auto.
Tak, myć bezdotykowo, co w ogóle, no, jeżeli już zależy Wam na dobrym umyciu samochodu, to trzeba dotknąć gąbką. Można gdzieś tam bezdotykowo czasami opłukać, natomiast no, rozmawiamy tutaj o myciu szamponem, gąbką i tak dalej.
Tak. No i jak detailingowo myjecie auta, no to nie chcecie sobie narobić więcej pracy, tylko mniej, więc używacie pewnie rzeczy i akcesoriów, które ten lakier porysują w jak najmniejszym stopniu. No i Czego tak naprawdę, bo są różne akcesoria. Są rękawice, są gąbki, no jest cała masa tego wszystkiego.
Różne. Gąbki pokryte fibrą, gąbki gołe, rękawice marynosów i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że jedno to jest narzędzie, a drugie to jest technika mycia.
Mhm.
I te dwie rzeczy połączone, świadome takie mycie na pewno nam będzie ilość tych rys do minimum zmniejszało, tak? Bo tak jak wspomniałeś, dokładnie.
Technikę Wam pokażemy, natomiast o tych przedmiotach chciałbym porozmawiać.
Tak jak wspomniałeś wcześniej, to minimalizujemy.
W takim razie tak, co najlepiej użyć? Czy to jest do różnych lakierów, różnych rzeczy się używa? No bo z tego, co ja widziałem, no to zawsze komentarze typu mycie gąbką lakieru, to wszyscy detailerzy, że to jest, że tak kiedyś się robiło, że tak już nikt, że gąbka w ogóle B, do śmietnika.
Rysuję lakier. Nie, no bez przesady. Też mamy gąbki u siebie i powiem szczerze, że moje auto, które jest jeszcze przed korektą i pewnie daleko mu do korekty, jeszcze nigdy nie widziało rękawicy.
Wiesz, z czym się kojarzą gąbki? Gąbki się kojarzą z takimi namiotami myjnie ręczne, wiesz, gdzieś tam <laughs> na obrzeżach.
No, ale to jakiś tam stereotyp, tak? No wiadomo, że gąbka na pewno... Wyobraźcie sobie rękawicę, z której te włosy wiszą, tak? Więc jeżeli ona nam zabierze z powierzchni lakieru jakiś brud, wrzucimy ją do wody do wiaderka z czystą wodą, wypłukamy, o wiele łatwiej nam z tych włosków wylatuje ten brud do wody, niż z tych porów gąbki, gdzie on tam potrafi siedzieć. Nie? I to głównie o to chodzi, że tą gąbką, gdybyśmy jakieś tam dolne partie zahaczyli i tak dalej, tam gdzie tego brudu jest najwięcej, nie daj Bóg później gdzieś tam jeszcze na dach i tak dalej, bo takie techniki to powszechne są.
A najlepsze jest sexy car wash. Gąbka na... <laughs>
Nie no, <laughs> ale tam nikt nie patrzy na to, jak to się myje, każdy patrzy na dziewczyny i już, nie? To po to jest sexy car wash.
No, Adam, daj przebitki. <laughs>
<laughs> Natomiast właśnie chodzi o to, że gąbka nam tego brudu aż tyle nie odda. Taka rękawica z włosia nam ten brud odda.
Okej.
Mamy dwa wiadra standardowo przy myciu detailingowym, czysta woda, woda z szamponem.
Tak.
Nabieramy wodę z szamponem, myjemy sobie karoserię, płukamy tą rękawicę w czystej wodzie, wyrzucamy dokładnie, wyrzucamy sobie ten brud z tej rękawicy, przekładamy.
W osobnym wiadrze.
Jeżeli ktoś ma ochotę umyć sobie gąbką, no też tego nie zabronimy, tak? Tak jak wspomniałem wcześniej, ja bardzo lubię myć gąbką, bo jest po prostu wygodnie, tak? Jeżeli na przykład jest takie auto, którego nigdy nie będziemy gdzieś tam korygować, lakier i tak już jest porysowany, no pewnie, że można umyć rękawicą i nie dołożyć mu te trzy rysy więcej. Ale tak samo śmiało można umyć go gąbką i też nie narozrabiamy.
Czyli kolejny stereotyp.
No stereotyp, nie stereotyp, dobieramy po prostu sprzęt i możliwości do tego, nad czym obecnie pracujemy. No bo wyobraź sobie takiego busa, który od 10 lat jeździ na budowie. No będziesz się tam szarpał z jakimiś marynosami?
No tak. Marynosami.
No nie, zniszczysz sobie marynosa, zawalisz go betonem i już, tak? Lepiej wziąć gąbkę, która kosztuje 3 zł, oblecieć takiego busa, wyrzucić ją do kubła. No i po temacie. I masz tą pewność, że kolejne auto, które będziesz mył, to bierzesz kolejną świeżą gąbkę, nie?
<laughs> Dobra.
Także o,
Myślę, że z teorii to tyle. Teraz sprawdźmy sobie, jak to działa w praktyce, jakie tam są techniki mycia, jak to robią detailerzy.
szybko, krótko i na temat. <laughs> Do zobaczenia.
No dobrze, najpierw ja porozmawiam o stężeniu, jakie tutaj przewidzieliśmy. 30 ml roztworu na 10 litrów wody i taki jeden zestaw używacie do jednego mycia auta. Do kolejnego trzeba sobie zrobić drugi taki zestaw. Żeby było Wam łatwiej, to taki korek tutaj do odmierzania też jest idealny, bo w takim korku mieści się 10 ml. Czyli szybko licząc, 3 korki na 10 litrów wody i proszę ja Was, koszt tutaj 17 zł cała butelka litrowa, <laughs> a jedno wiadro 30 ml to jest koszt 51 groszy. Czyli tyle kosztuje Was umycie jednego auta tym szamponem. No i z takiej litrowej butelki jesteście w stanie zrobić ponad 33 mycia. Ja nalewam tutaj ładnie już do przygotowanej wody, a Paweł jeszcze chciałby poopowiadać tutaj o takich gadżetach, co mamy obok.
Oczywiście tylko przypomnę, bo skupiamy się dzisiaj na takim bezpiecznym myciu, więc pierwsze co, rękawiczki, żebyśmy mieli jak najmniej kontaktu z każdą chemią, którą będziemy pracować przy aucie. Druga sprawa, grid guardy, które będziemy wrzucać do wiaderek, one nam separują brud od spodu i jak zanurzamy tutaj czy gąbkę, czy rękawicę, to nigdy nie dojdziemy do dna, żeby złapać ten najgorszy brud na dole. Drugi zestaw to ten taki, o którym rozmawialiśmy, gąbka, rękawica. No i tutaj już naprawdę na żywo widać, jak Wam się wbije jakiś piaseczek, no to rzeczywiście on z tej gąbki będzie wychodził o wiele ciężej i może dojść do sytuacji, że ta gąbka z tym ziarnkiem jednym, drugim, trzecim piasku będzie rysowała. A tutaj, jak widzicie, te kłaki wypuszczą z siebie o wiele więcej tego piasku. No i jak już jesteśmy przy bezpiecznym myciu, to też pamiętajcie o suszanie ręcznikami i temat mamy zamknięty.
Tak, oczywiście gadżety do mycia detailingowego też dostaniecie na sklep wrapster.pl, a my mamy przygotowane dwa wiadra. W jednym, pamiętajcie, zawsze szampon do wody, a nie wodę do szamponu, bo przynajmniej możecie, jak jest woda, wypłukać sobie korek i wtedy macie 100% stężenie takie, jakie chcieliście. No i tak jak Paweł wspomniał, w jednym wiadrze mamy wodę z szamponem, a w drugim mamy czystą wodę właśnie do czyszczenia rękawicy.
Dokładnie. Tutaj już mamy jedno sitko, tutaj wrzucamy drugie, zaraz spienimy sobie wodę i działamy.
Check it. Check it.
No dobrze, jak widzieliście, jesteśmy już po pianie aktywnej, czyli wszystko prawilnie, tak jak powinno być. Teraz tak, ja mam rękawice z Marynosa, Paweł ma gąbeczkę. Ja oddaję głos Pawłowi, nauczaj.
Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, gąbka będzie zawsze troszeczkę bardziej agresywna. Macie auto po korekcie, wybierzcie sobie rękawice. Jak będziecie szorowali jakiś samochód, no tak jak u Matiego, no szału tutaj nie ma na tym lakierze.
Ten jest przed korektą u Pawła.
<laughs> Tak? Możecie sobie pozwolić na tą gąbkę, naprawdę te 2-3 rysy więcej. W przypadku takiego lakieru to się nic nie wydarzy. To jest dopuszczalne, można myć gąbką. Zasada mycia zawsze jest tak samo, czyli mamy dwa wiadra, jedno z pianą, drugie z czystą wodą. Dlaczego? Jak już nabierzemy sobie piany i umyjemy kawałek samochodu, pozbieramy trochę tego brudu, to wypłukujemy ten brud w tym wiadrze z czystą wodą.
<laughs> Czyli wracamy do tematu, żeby tych rys nie narobić na lakierze.
I teraz tak. Dokładnie. I teraz tak, zwrócę Wam jeszcze uwagę na jedną rzecz. To, co przed chwilą się wydarzyło w czarnym wiaderku. Pamiętajcie, żeby zawsze ten brud, który zbierzecie, wypłukać tak. Bo jak będziecie robili tak, jak przed chwilą Wam pokazałem, czyli piana, ciach i wszystko tutaj sobie będziecie płukać, to zawsze tego brudu będziecie mieli więcej. Jak już idziemy w kierunku mycia detailingowego, no to róbmy wszystko, żeby tego brudu było jak najmniej. Więc jeszcze raz. Ciach i wypłukujemy to na zewnątrz. Ciach, wypłukujemy. Jak Wam się woda skończy, dolewacie do pełna czystej już.
Aha, no to ja nie wiedziałem. Dobra, to ja biorę swoją.
Dokładnie. Dokładnie. Zawsze zaczynamy myć od góry auto, czyli zawsze zaczynamy od dachu, ale że nam dach wychodzi poza kadr, to zaczniemy sobie od maski. <laughs> Po prostu.
Dobrze, tak żeby wszyscy widzieli.
Dokładnie, tak żeby wszyscy widzieli. Nie ma co tutaj wydziwiać. Myjemy sobie tą maskę podłużnymi ruchami. Wiadomo, że tu gdzieś sobie zastosujemy jakiś preparat na komary i tak dalej. Wypędzelkujemy jakieś szczeliny, natomiast wszystkie płaskie powierzchnie przelatujemy sobie.
No dobrze, pytanie moje. Dlaczego proste, a nie na przykład okrężne ruchy? Czy to ma znaczenie?
Można powiedzieć, że jak Coś by się wydarzyło i zrobisz rzeczywiście prostą ryskę, łatwiej będzie ją usunąć, będzie mniej widoczna.
Ryskę jakąś. Okej, a jak zrobię takie?
Natomiast dokładnie, jak zrobisz taki świński ogon, to ta rysa będzie 4 razy dłuższa i taki świński ogon rzeczywiście ciężej będzie usunąć.
Czyli reasumując, płaskie.
Tak, tak, to jest tak samo dokładnie.
A to jest różnica, czy w tą, czy w tą stronę, czy można naprzemiennie?
Nie, możesz sobie naprzemiennie, jak masz brudniejszy samochód, to możesz sobie naprzemiennie. Natomiast jak masz auto, które stało w garażu 3 dni, jeździłeś nim jeden dzień w tygodniu i rzeczywiście jest tylko zakurzone, to nie ma takiej potrzeby, żeby szorować ten samochód, tak? Teraz spróbuj sobie. Dokładnie. Dużej różnicy nie ma. Jest łatwiej na pewno gąbką, bo ona jest, bardziej trzyma się ręki, łatwiej się ją prowadzi po tym lakierze.
No bo jest grubsza, tak? Łatwiej jest ją złapać.
Tak.
Aczkolwiek tutaj jest rękawica i też nie jest źle.
Też nie jest źle, też można sobie swobodnie nią pracować.
Ale wydaje mi się, nie, na pewno. Tutaj jest dużo większy poślizg.
Tak.
No i to jest odczuwalne.
Tak. Więc jak mamy dużo większy poślizg przy tych włosiach, to na pewno w mniejszym stopniu ten lakier będzie porysowany. I teraz zobaczcie, z gąbki musicie to wszystko ręką i tak dalej. Tutaj nawet jeżeli zrobimy coś takiego, to wszystko sobie ładnie wypływa.
Okay. Czyli tu jest dużo łatwiej utrzymać w czystości taką rękawicę.
Tak, rękawice jest o wiele łatwiej utrzymać w czystości, bo na pewno zostanie nam mniej brudu i piachu między tymi włóknami. Tutaj te pory są pootwierane, pozamykane i tak dalej. Jak nam jakieś ziarna piachu się dostaną, jest duża szansa, że one już tam zostaną. Zresztą no, pościskaj ją sobie delikatnie, zobaczysz, że ona jest pozabijana piaskiem.
Mhm.
Nie?
Okej. No i teraz tak, umyliśmy dany element, za każdym razem płuczemy, tak, maskę to pewnie na 2 razy.
Etapami, dokładnie. Pracujemy sobie etapami, czyli piana, przemywamy jakiś dany element. Tak jak rozmawialiśmy, od dachu, partię szyb, schodzimy sobie tutaj do boku. Jak mamy mocno zabrudzony samochód, wymieniamy wodę, myjemy sobie na przykład od szyb w dół jeszcze drugą wodą.
Mhm. Okej, i tak auto lecimy dookoła.
Dookoła, dokładnie.
Co w momencie, kiedy jest ciepło i na przykład dach myliśmy pierwszy, czy tam jedną część auta myliśmy jako pierwszą, no i lecimy drugą, a ta już zasycha.
Robimy to szybko. <laughs> Znaczy, zasada jest jedna zawsze, ta sama. Czy to piana, czy to szampon, czy to jakieś inne mycie. Nie możecie doprowadzić do tego, że to wszystko wam zacznie zasychać. Albo robimy to pod dachem, albo w takiej temperaturze, żeby bezpiecznie umyć sobie całe auto, albo prosimy kumpla, żeby nam pomógł.
Mhm.
Jeżeli już nie mamy innej możliwości.
U nas na przykład na myjni robili tak, że myli pół auta i spłukiwali od razu te pół auta i lecieli drugą stroną na przykład.
Też to jest rozwiązanie, tylko muszą tą część, która jest spłukana, utrzymać dalej wilgotną.
No tak.
Bo jak masz twardą wodę w kranie, mieszkasz pod Wrocławiem, myjesz to <laughs> pod garażem, czyli masz ruch powietrza cały czas, do tego świeci słońce, gwarantowane water spoty, pełno kamienia i kolejna robota.
No. Pełno. Na szczęście są quick detailery <laughs> potem.
Kolejna robota. No wiesz, Quick Detailer nie do końca zawsze może cię poratować w takiej sytuacji. To wszystko zależy od tego, ile to tam będzie leżało, jak mocno wyschnie, jak ten kamień się mocno wgryzie. No wszystkie świeże takie water spoty generalnie Quick Detailers zdejmują. Natomiast no, tak jak mówię, duże słońce, przewiew, bardzo twarda woda podwrocławska i możemy sobie narobić problemów. Może nie po jednym myciu, ale po drugim, trzecim, czwartym, piątym to już będzie widać bardzo widocznie.
Okej. Ostatnia rzecz, którą chciałem poruszyć, to karoseria to jest jedno, wiadomo, że myje się też felgi, a felgi są najbrudniejsze, więc jaka tutaj jest zasada? Kiedy je myć? Czy tą samą wodą, tą samą gąbką?
Róbcie sobie zawsze osobną wodę do karoserii, osobną wodę do felg. Używajcie zawsze innej gąbki do felg, innej gąbki do karoserii, bo wiadomo, że to są elementy, które są najbardziej brudne.
Mhm.
Więc nie może być coś takiego, że no okej, zostanie Wam ta woda gdzieś tam po myciu auta, można ją wykorzystać do wymycia felg, ale na pewno nie możecie rzeczy, którymi myjecie sobie karoserię, wykorzystywać jako narzędzi do mycia tych felg. Natomiast na samym początku rozrabiacie sobie wiadra do mycia karoserii, osobne wiadro do mycia felg i mamy po temacie. Temat detailingowego mycia jest jak najbardziej zamknięty w tym momencie.
Dobra, ja myślę, że tutaj nie ma filozofii tak naprawdę. Ja lecę resztę auta i widzimy się za chwilę.
Pozostało nam tylko podsumowanie. Jak chcecie się przenieść do malinowego ogrodu, <laughs> umyć sobie porządnie auto, to zapraszam na sklep wrapster.pl i nic, tylko ściągać z półki szampon.
A jeżeli chcecie, żeby ktoś się profesjonalnie zajął waszym autem, zrobił korektę lakieru, nałożył ceramikę, pranie tapicerki, to wbijajcie na czysteautko.pl, Facebooka, Instagrama, wszystko macie w opisie.
Zapraszamy.
No i jeżeli wideo wam się podobało, to subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco, wbijajcie na naszego Instagrama, gdzie na bieżąco wszystkie rzeczy pokazujemy i tak dalej. I co? Widzimy się w następnych testach. Mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!
Na razie.